Stanisław Szozda zaczął uprawiać kolarstwo, by rzucić palenie. W 1967 roku kupił ostatnią paczkę papierosów, poczęstował kolegów, wsiadł na rower i zaczął jeździć. Do palenia nie wrócił, za to rower zajął go bez reszty. Najpierw na olimpiadzie w Monachium było drużynowe srebro. Przegraliśmy wtedy jedynie z ekipą Związku Radzieckiego. W 1974 roku rewelacyjnie rozegrany wyścig indywidualny na Mistrzostwach Świata w Barcelonie i Stanisław Szozda zdobył srebrny medal. Złoto wywalczył wtedy Ryszard Szurkowski. Było też złoto w wyścigu drużynowym.
Dwóch wielkich naszych kolarzy, można tak powiedzieć. Stanisław Szozda i Ryszard Szurkowski niejednokrotnie zmagali się na trasach wielkich, wielkich wyścigów.
Kibice bacznie obserwowali rywalizację obu kolarskich gigantów, a sportowa Polska podzieliła się na zwolenników Szurkowskiego i zwolenników Szozdy. Oni zaś niezmiennie deklarowali przyjaźń i serdeczne uczucia. Ten spór nigdy nie został rozstrzygnięty. Jedno jest pewne. W latach 70. polskie kolarstwo święciło największe w historii triumfy.
Może ktoś się z tego będzie śmiał. Ja uwielbiałem się ścigać.
Przestał się ścigać bardzo młodo, miał zaledwie 28 lat. Na kontynuowanie kariery nie pozwoliła kontuzja odniesiona w wyścigu pokoju. Stanisława Szozdę zmógł nowotwór. Zmarł po ciężkiej chorobie. Ten film przedstawia tzw. atak szczytowy polskich himalaistów Adama Bieleckiego, Artura Małka, Macieja Berbeki i Tomasza Kowalskiego. Wchodzili na niezdobyty dotychczas zimą szczyt Broad Peak w Karakorum. Zdobyli go. Wszyscy czterej stanęli na wierzchołku. Ale Maciej Berbeka i Tomasz Kowalski do obozu już nie powrócili. Ze względu na pogodę zrezygnowano wówczas z akcji poszukiwawczej. 8 marca obu wspinaczy uznano oficjalnie za zmarłych. W lipcu, już przy lepszej pogodzie, zorganizowano kolejną akcję poszukiwawczą.
Ciało Tomasza Kowalskiego odnaleziono przy jednej z poręczy zabezpieczającej szlak. Prawdopodobnie zmarł z wyczerpania.
Tomek ani razu nie poprosił o pomoc. To by świadczyło o tym, że on był nieświadom swojej sytuacji.
Maciej Berbeka nie został dotychczas odnaleziony. Prawdopodobnie wpadł do lodowej szczeliny, chcąc ratować młodszego kolegę.
Ostatnią łączność miałem o godzinie 6:30.
Był 6 marca wieczorem. Z dołu widzieli jeszcze lampkę czołową Macieja Berbeki, ale ta po pewnym czasie zniknęła. To wtedy prawdopodobnie himalaista runął w lodową szczelinę. Po zdobyciu Broad Peak himalaiści schodzili przez kilka godzin. Pierwszy był Adam Bielecki. Dotarł do obozu o 21:00. 5 godzin później zameldował się Artur Małek. Maciej Berbeka i Tomasz Kowalski zatrzymali się przy lodowych szczelinach i tam zginęli. Maciej Berbeka miał 59 lat, Tomasz Kowalski 28. Artur Hajzer był twórcą programu Polski Himalaizm Zimowy. W marcu, kiedy to na Broad Peak zginął jego przyjaciel Maciej Berbeka i idący z nim Tomasz Kowalski, mówił:
Wśród nas, himalaistów, jest taka maksyma świętej pamięci Zygmunta Andrzeja Hanricha, że za żaden szczyt nie warto nawet poświęcić paznokcia. I my jako himalaiści idziemy w góry po to, żeby żyć, po to, żeby wrócić. Nikt z nas nie zakłada żadnej tragedii.
Do tragedii doszło w niedzielę 7 lipca, kiedy to z powodu załamania pogody przerwał atak na Gasherbrum I. Nie chciał poświęcić nawet paznokcia, wykazał się wyobraźnią i nie chciał ryzykować. Lecz tego dnia góra okazała się mocniejsza. Artur Hajzer spadł w 500-metrową przepaść. Wspinał się z Jerzym Kukuczką, Wandą Rutkiewicz, Adamem Bieleckim. Dokonywał pierwszych zimowych wejść na ośmiotysięczniki. Wytyczał nowe, niezbadane drogi na zdobyte już szczyty. Nie korzystał ze wsparcia publicznego czy jakichkolwiek dotacji. Swoje wyprawy organizował za środki pozyskane od sponsorów. Został pochowany w górach, tam gdzie zginął.